Dzień dobry, witam Państwa bardzo serdecznie na konferencji prasowej przed meczem trzydziestej czwartej kolejki P K O Bank Polskiej Ekstraklasy, gdzie Puszcza Niepołomice już w sobotę zmierzy się ze Śląskiem Wrocław. Z nami jest trener Żubrów, pan Tomasz Tułacz. Dzień dobry, trenerze.
Dzień dobry.
I proszę o komentarz dotyczą-, dotyczący tego sobotniego spotkania.
Bardzo liczę na to, że będziemy chcieli się jak najlepiej pożegnać z Ekstraklasą. Przeżyliśmy tu chyba wspólnie, nawet nie chyba, ale na pewno, dwa piękne lata z, no, z dużą dozą emocji i wiele z tych emocji było pozytywnych. No niestety dzisiaj po tych dwóch latach żegnamy się, ale zapraszam kibiców, żeby wspólnie móc rozstać się z tą Ekstraklasą. Mam nadzieję, że, że nie na długi czas, aczkolwiek no, są rzeczy ważne, które trzeba w jakimś stopniu rozstrzygnąć, aby, aby jak najlepiej funkcjonować w tej pierwszej lidze. Pewno czeka nas, tak jak wcześniej mówiłem, przebudowa zespołu, czy, czy inne decyzje, które stoją przed, przed osobami zarządzającymi klubem. Dlatego gorąco namawiam na przyjście na ten mecz i pożegnanie się z ligą i z Ekstraklasą. Ja myślę, że ze swojej strony chciałbym, żeby zawodnicy jak najlepiej zafunkcjonowali i wiemy, że nie jest to trudne, bo, bo o tym cały czas mówię. No. Poczucie niezrealizowania celu jest takim odczuciem negatywnym i, i widać po zespole, że, że to, to w nich siedzi i to też sami zawodnicy przeżywają, ale my mamy jeszcze o co grać, o to, żeby być jak najwyżej w tabeli, żeby, żeby nie zakończyć tego sezonu na ostatnim miejscu.
Trenerze, dzisiaj tylko jedno pytanie. Łukasz Kołtuniak pyta: dzień dobry panie trenerze, czy zawodnicy składali już wstępne deklaracje odnośnie transferów lub pozostania w Puszczy na kolejny sezon?
Tak, rozmowy trwają i prezesi, i, i za sami zawodnicy. Ten cały tydzień, tak jak mówiłem, jest na rozmowach, potem zapadną pewno jakieś decyzje wiążące w jedną czy w drugą stronę. Dla mnie najważniejsze jest to, żeby no był pomysł, był, był plan i, i, i w jakim kierunku będziemy zmierzać, co będziemy tworzyć i, i jak będziemy chcieli to realizować. Wracając do pytania, tak, zawodnicy spotykają się z, z zarządem, roz, są rozmowy, tak, tak i sztab, czy ja. Wszystko jest w trakcie działań. Zobaczymy, jakie będą tego efekty.